Witam wszystkich, Diablo czterdzieści K Universe. Kilka dni temu przyszła do mnie paczka, upragniona, bo szła chyba ponad miesiąc. Chyba z Anglii. Od panów z Games Workshop oraz Codex e, Pictures, czyli film pod tytułem Ultramarines The Movie. Jak widzicie, zamówiłem edycję premierową, czyli specjalną edycję kolekcjonerską teoretycznie, choć aż tak wielu, że tak powiem, elementów kolekcjonerskich ona nie ma, aczkolwiek jest dość ciekawa. Pudełko, w jakim przyszło, jak widzicie, jest takie, nie za duże. W środku, jak otwieramy, widzimy tak naprawdę to samo zdjęcie, które widzieliśmy na pudełku zewnętrznym. Wysuwamy zawartość i pierwsze, co tu widzimy, to jest komiks, czyli trudne wybory, co stało się na Algolu, czyli na planecie, na której wcześniej była ekipa z, potem przedstawiona w filmie, a raczej w każdym razie jej część. No i oczywiście pudełko z filmem. W środku, jak widzicie, mamy dwie płyty. Pierwsza to jest film. Pierwszy dysk może przedstawię. I oczywiście druga, czyli bonusowa zawartość, czyli jak kręcili i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze nie zdążyłem oglądać, więc obejrzeć, przepraszam, więc nie za bardzo wiem, co z niej się znajduje. E, całkiem schludne, przyjemne. Samą recenzję w następnym, w następnym wydaniu e, naszego, nasz, na następnym artykule. E, no i to wszystko. Dziękuję.